Wskażę przyczyny, dla których według mnie często brakuje nam odwagi do zmiany i podpowiem, jak można to przełamać. Odwaga jest kluczowym czynnikiem, który pozwala nam przełamywać przeszkody i dokonywać pozytywnych zmian w naszym życiu. Niezależnie od tego, czy marzymy o zmianie pracy, rozwoju osobistym, czy przełamywaniu złych nawyków. Odwaga jest niezbędna do podjęcia pierwszych kroków. Przyczyny, dla których często brakuje nam odwagi. Strach przed nieznanym. Według mnie jest to główna przyczyna braku odwagi do zmiany. Uważam, że ludzie nie podejmują działania, ponieważ kierują się wygodą. Jest źle w pracy i są słabe zarobki, ale wygodniej jest być w tym miejscu niż podjąć działanie i wychodzić w nowe, nieznane. Często utrzymujemy się w strefie komfortu, nawet jeśli nie jesteśmy zadowoleni z naszej obecnej sytuacji. Poruszę teraz ważny temat, a mianowicie relacje. Jak często jesteśmy z partnerem, z którym nie jesteśmy szczęśliwi, ale tłumaczymy sobie, że może będzie lepiej, może za kilka lat się zmieni i takich przykładów mogłabym podać wiele, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Aby przełamać strach, warto zrozumieć, że zmiana jest nieodłączną częścią rozwoju i nauki. Zmiana otwiera drzwi do nowych możliwości i doświadczeń, które mogą przynieść wiele dobrego i zmienić naszą sytuację. To od nas zależy, jak będzie wyglądało nasze życie, czy będziemy z niego usatysfakcjonowani. Sama kiedyś to przechodziłam, sama walczyłam ze strachem i wszystko to, co mówię, oparte jest na własnym doświadczeniu. Innym czynnikiem, który może pozbawić nas odwagi, są przeszkody i ograniczenia, z którymi się spotykamy. Mogą to być zarówno zewnętrzne czynniki, ale przede wszystkim są to nasze przekonania i lęki. Warto zidentyfikować te przeszkody i skoncentrować się na sposobach ich pokonania. Najczęściej okazuje się, że to, co nas ogranicza, jest tylko wytworem naszego umysłu. Warto dużo czytać, oglądać filmów, poznawać historie o ludziach sukcesu, którzy zaczynali od zera. Niskie poczucie własnej wartości i brak pewności siebie mogą hamować naszą odwagę do zmiany. Często obawiamy się porażki i odrzucenia, co powoduje, że pozostajemy w bezpiecznym, choć niezadowalającym dla nas miejscu. Ważne jest, aby pracować nad budowaniem pozytywnego obrazu siebie, uznając nasze umiejętności i dokonania. Przekonanie o własnej wartości jest kluczowe do budowania odwagi i podejmowania ryzyka. Według mnie najlepszym sposobem jest po prostu zacząć działać i nic nie mówić nikomu. Systematycznie, dzień po dniu wykonywać jakieś zadanie, które będzie zbliżało do osiągnięcia marzenia. W takiej sytuacji nie trzeba się obawiać niepowodzenia, bo jeśli coś nie wyjdzie, to nic się nie stanie, ponieważ nikt się o tym nie dowie i będziemy mogli ze spokojem zacząć jeszcze raz. Odwaga do zmiany często wzrasta, kiedy mamy wsparcie innych ludzi. Towarzystwo osób o podobnych aspiracjach i celach może pomóc nam przełamać wątpliwości i budować naszą pewność siebie.
Jednak musicie wiedzieć coś ważnego. Nie otrzymacie takiego wsparcia zazwyczaj od osób najbliższych i nawet nie oczekujcie tego. Jeśli chcesz zmienić coś w swoim życiu, to zakładam, że chcesz robić coś innego niż do tej pory. Oznacza to, że twoi znajomi najprawdopodobniej nie mają doświadczenia w tym, czym chcesz się teraz zająć. Powodować to może, że aż wręcz będą cię odciągać od nowych pomysłów i straszyć, że to na pewno nie wyjdzie. Najlepiej poszukaj grup tematycznych, profilów na social media, osób, które zajmują się tym, czym Ty chcesz się teraz zająć lub nauczyć. Napisz do nich prywatną wiadomość. Oni bardzo chętnie odpisują. Z doświadczenia wiem, niezależnie czy to jest mały czy duży profil, chętnie pomagają. Takie wsparcie może dać Ci siłę do podjęcia trudnych kroków i pokonania własnych granic. Odwaga jest niezbędna do dokonywania pozytywnych zmian w życiu. Pamiętajcie, że odwaga rośnie poprzez działanie i podejmowanie ryzyka. Bądźcie odważni, otwórzcie się na nowe.